Nagrywa się to? Dobra, chyba tak. Jedziemy zobaczyć gospodarstwo. Takie jedno tutaj w Krajowie. Za tam 250 tysięcy i 3 hektary ziemi. W ogłoszeniu było napisane, że jest tam siuntka do remontu, parę jakichś tam, jedna wywrotka, jakieś stare zapuszczone rzeczy. No na zdjęciach też było widać, że w krzakach stoją różne rzeczy, pług, siewka cała przerdzewiała, wiata jedna to się przewraca. No. Więc takie obora jakaś jest, kurnik jakiś. No, więc jedziemy. I tu chyba w lewo, tak? Tak, w lewo. Dobra. Jedymy. Tutaj też widziałem, że jest PGR. Po drodze jak jechałem, to jest właśnie w tamtą stronę jak jedziemy. No. O, tam jakieś budynki już widać, o, jakieś silosy. O, tu jakaś obora chyba jest. Coś takiego. O, tu kolejny gospodarz, kurna, nie mógł lepiej tej bramy postawić i płotu. Jakby ktoś po nocy jechał i się zagapił, to by trzepnął. I to chyba jest to. Gasimy. O, siuntka jest. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czyli to tutaj jest na sprzedaż to gospodarstwo.
Tak, oczywiście.
A mógłbym się tak rozejrzeć tutaj?
Tak.
Dobrze. O, to tu jest siuntka. Tu studnia, o. I tu jest ta cała obora. O, otwierają się. Tu jest obora. Albo chlew. Nie było sprecyzowane. O, tu jest jakiś agregat z poznaniakiem. Zniszczone, wiadomo. O, tu w kukurydzy trochę. Co to jest? Owies chyba? Coś takiego. Pszenica. Pszenicy trochę. Kukurydzy widzę. Na paszę pewno zostało stare. Tu opryskiwacz jeszcze. Dobrze, ja tam pójdę na drugą część i zaraz się dogadamy.
Dobrze, idzie pan.
No, tu trochę syfu takiego. O, tu brama jak na zdjęciach. Studnia jest, dom taki zmurowany. Co tu jeszcze jest? Talerzówka. Też talerze wszystkie powyślizgiwane. O, tu rzepak jeszcze jest.
Bo gospodarz pisał, że on jeszcze tutaj w weekendy przyjeżdża i kosił. O, tu jest jakaś mało spotykana, to jest wywrotka chyba, ta ma siłownik, a ta jest sztywna, to jest jakaś autosanka, a to jest jakieś ruskie chyba, nie wiem co to jest. Tutaj o, kurnik widzę. No, kurniczek taki. O, i tu właśnie jest pole kukurydzy, co sobie skosił. On pisał, że to jeszcze sobie skosi i wywiezie. No, tu jakaś beczka jest. Tu o, materac jakiś, jakieś parę śmieci. Było pisane, że mały remont w domu był. No, rozrzutnik stary, zardzewiały. Tu gruz leży, jakieś stare dechy. I to jest ta wiata, taka już stara, zniszczona. Może kiedyś się coś z tym zrobi, jak to kupię. Tu coś tu jest, jakaś niebieskie coś, może kopaczka do pyrów. A tu, o, Orka, Orkan dwójka tu jest, o. No to tak jak pisał, parę rzeczy takich do siana robienia, sianokosów. O, chciałem tak przyjść z tyłu, a tu jeszcze zgrabiarka gwiazdowa. No i tu takie krzaczki, krzaczki. To jest jeszcze to pole z gospodarstwa. Tutaj jest, to jest też gospodarstwa. I jeszcze parę pól też jest z gospodarstwa. To jest jakiś sąsiadów. Sąsiadów, to jest PGR-u przed nami, to duże. Z tego co wiem. No więc idę się zapytać, ile by chciał wziąć za to. Więc tak, wystawione jest to za 250 tysięcy. Proponuję 200 i spisujemy papiery.
Nie, panie, 238 tysięcy.
Za mało. 225.
No niech będzie.
Dobra. No to spisujemy. Przynieś pan papiery. Spisujemy. I pan jeszcze to wywiezie tą kukurydzę na skup. Więc widzimy się później. Ja odjadę jeszcze polonezem. Wziąłem tą gotówkę, te 250 tysięcy. Wziąłem ze sobą. I zaraz wam opowiem historię, dlaczego ja kupuję tu jakąś taką ruderę. I wszystko wam zaraz opowiem.
No więc tak, pan tam pojechał sprzedać kukurydzę. Gdzieś tam jedzie. O, tu jeszcze kibel jest. Więc tak, kupiłem to dlatego, że tam, gdzie jest gospodarstwo rodziców, wykupuje cpk i dlatego postanowiłem to kupić. Tam gdzieś jedzie. Dlatego postanowiłem to kupić. No i tu jeszcze się rozejrzymy. I no, tutaj jest kurnik. Tu się da otworzyć drzwiczki. I wchodzimy. Wziąłem latarkę, o, parę jajków tu zostało jeszcze starych. Tu jakaś paleta. Ta wydmuszka jajek. No. I tu ja tam ugadałem się z panem. Tu jeszcze rzepak jest, właśnie jak mówiłem, studnia. No. Z tyłu to nie jest ogrodzone ani nic. Tutaj płotek nie dolega. Tu, o, jeszcze tu nie widziałem, stara ta jest. O, brony jakieś? Co to są czwórki? Tu, o, jest pług jeszcze. Tu siewka. No i pan tam pojedzie sprzedać i nam przywiezie. Tu jest właśnie ta obora czy chlew. Nie było sprecyzowane. Dobra, tu na stryszek. Na stryszku nic nie ma. Dobra. I jeszcze na zdjęciach była płyta gnojowa z tyłu. O, tu trochę zarośnięte, bo dawno już nie używane. O, i trochę gnoju zostało. I taki chwytak jest do gnoju. I to jest też pole PGR-u, tu jakiś rzepak był. No i tak to od tyłu wygląda, co to jest? Co to? Kosiarka chyba jakaś. Nie wiem, jakieś pręty stare. No i tak to jest ogrodzone od tyłu. Tu jest ta wiata, chyba ją tak wyburzę, bo strach koło niej w ogóle stać. No i tu jest taki kawałek pola z kukurydzą. I tam jest kawałek pola. Więc na dzisiaj to chyba koniec.
I jak wam się spodoba, będę wam dalsze zmagania pokazywał. Poloneza to sobie chyba jeszcze dzisiaj wrócę, wiadomo, do domu, bo jeszcze się nie wysiedliliśmy. Wiadomo, wrócę do domu i opowiem wam wszystko, resztę w następnych odcinkach. Więc do zobaczenia, cześć!